Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny i następny motocykl, począwszy od słowieckiej piątki po już naprawdę solidne, tak zwane dorosłe sprzęty z pojemnością powyżej litra. No i dzisiaj akurat na ściance mam motocykl faktycznie tak zwany dorosły, słuchajcie, Suzuki Bandit 1200 i akurat w wersji takiej naprawdę, naprawdę prawdziwej Los Banditos, zrobionej na takiego jeszcze większego zadziora niż jest. Jeżeli szukasz czegoś mocno przygotowanego do sezonu, bo naprawdę uważam, że ten motocykl jest bez wkładu finansowego na teraz, po fajnym naprawdę serwisie. Wizualnie bardzo ładny, estetyczny, nie każdemu się może będzie widziało, ale jeżeli ktoś szuka czegoś naprawdę fajnego, unikatowego, no to zapraszam Was serdecznie. Motocykl do 10 tysięcy, uważam, że jest to bardzo fajny wybór. Zobacz sam, co przygotowałem. Zobaczcie sami. Jeżeli szukacie motocykla do faktycznie 10 tysięcy złotych, to uważam, że Suzuki Bandit to jest motocykl, który naprawdę może się w tym segmencie świetnie odnaleźć. No i faktycznie jest takim motocyklem z krwi i kości, bo nie gadamy tu o jakichś takich, wiecie, małych motocyklach dwucylindrowych ze śmieszną mocą, śmieszną pojemnością. Tutaj mamy naprawdę solidny już piec na pokładzie. No nie wiem, czy jest ktoś, kto nie słyszał legend, jeżeli się troszeczkę interesujecie motocyklami, o tym, że te Suzuki Bandit 1200 jeszcze z tej poprzedniej generacji, czyli tak jak ten egzemplarz, które były chłodzone olejem, czyli tak zwane olejaki, że to są motocykle, które faktycznie są mega pancerne, mega żywotne, robią naprawdę setki tysięcy kilometrów i tutaj akurat myślę, że nie przesadzam. Naprawdę bardzo żywotny i bardzo taki fajny silnik. No i myślę, że to, co jest najfajniejsze w tym Suzuki Bandit, bo oczywiście można kupić sobie 600 w tych pieniądzach, można kupić coś mniejszego, można kupić coś większego. Każdy będzie miał swoje plusy. To jest taki typowy naked, ale sam ten silnik, oprócz tego, że ma super moment obrotowy, no bo jednak 1200 pojemności to nie jest wcale tak mało, 4 cylindry w rzędzie, jeszcze zasilony gaźnikiem, ale jak jest fajnie wyregulowany gaźnik, to naprawdę uważam, że nie ma się czego bać, ale zresztą Wam zaraz o tym opowiem. Ale to, co jest najfajniejsze w tym Bandicie, ja zawsze to powtarzam, i jeżeli ktoś się przejedzie jednym motocyklem, drugim, potem siedzi na Bandita, to na pewno to dostrzeże, że to jest motocykl, jeden z niewielu z tej swojej stawki, który ma naprawdę coś takiego, że jeździcie sobie nawet, nie wiem, spokojnie, no bo oczywiście ten motocykl ma duży potencjał też mocy w wyższym zakresie obrotów, no i można się nim pobawić naprawdę już mocno, nawet na obwodnicy czy autostradzie, jeżeli wam wiatr nie jest straszny, ale jeżeli jeździmy sobie wolno, bo tym motocyklem też da się jeździć wolno, bo nawet mamy zapięty bieg trzeci, zapiętą może mamy nawet czwórkę, jedziemy sobie 30-40 na godzinę, dodamy mu gaz i nie ma czegoś takiego, że i on tam sobie nam tam, nie wiem, szarpie, łańcuch się trzęsie, nie wiadomo co się nie dzieje. Ten Bandit naprawdę ładnie, płynnie wejdzie w tą wyższą prędkość bez żadnego skakania. No oczywiście zrobi to troszeczkę ospale, no bo no nie da się z 300 na godzinę na czwórce wejść nagle na 150 jakoś giga szybko, ale nie ma szarpania, jest płynność. Ten motocykl płynie po tej drodze i ten silnik uważam, że naprawdę no jest bardzo udanym po prostu motocyklem. Oprócz tego, no Niezawodna jednostka, myślę, że też Wam na tym zależy, kupując motocykl za 10 koła, żeby też nie dokładać zaraz do niego po 1000, no bo to często tak się kończy w różnorakich motocyklach. Tutaj macie tą żywotność na pewno zapewnioną. Co dalej, słuchajcie, ja ten motocykl oceniłbym jako bezwypadkowy, mimo to, że mamy z przodu akcesoryjną czachę, bo fabrycznie w oryginale w tym Suzuki Bandit jest taka zwykła okrągła lampa, no nic specjalnego, typowy taki motocykl z tego segmentu. Tutaj mamy zastąpioną tą lampę taką, zobaczcie, całą czachą, no w takim klimacie typowo bandziorskim. Zobaczcie, jak to groźnie wygląda, ale to, co mi się podoba, że ona jest polakierowana w kolor nadwozia, więc idealnie się zgrywa z całą resztą motocykla, a reszta motocykla jest w serii, bo całe tylne zadupki, zobaczcie, z naklejką fabryka, cały zbiornik paliwa tutaj z logiem Suzuki, to wszystko w serii, ładnie, elegancko, estetycznie, nie ma żadnej wgnioty, nie ma pęknięcia, uważam, że naprawdę lakier. No zobaczcie, no ma oczywiście jakieś tam, wiadomo, drobne rysy, no bo to jest motocykl, który ma 20 lat, no nie da się tego ominąć, ale uważam, że zachowany jest tak fajnie. Rama oczywiście też w kolorze nadwozia, ale też fabryczna w serii, tutaj też się nic nie zmieniło, błotnik przedni, wygląda to naprawdę bardzo zdrowo, no więc no oprócz tej przedniej czaszy, która no może się jednemu będzie podobała, drugiemu nie, no to motocykl macie naprawdę w serii, no pomijając dodatki, bo tych dodatków też tutaj troszeczkę jest. Myślę, że ktoś miał na ten motocykl na pewno pomysł. Ciężko, żeby 20-letni motocykl no nie przeszedł przez jakiegoś pasjonata, który coś tam sobie chce pododawać. No bo zobaczcie, oprócz tej przedniej czaszy mamy tutaj też na pokładzie no, akcesoryjne lusterka, ale też nie chińszczyzna. Też całkiem fajne. Myślę, że fajnie to estetycznie wygląda. No ale myślę, że z fajniejszych rzeczy, no to kierunkowskazy, które fabrycznie gdzieś tam tu były, o, w tym miejscu, no to zostały zastąpione takimi kierunkowskazami w ciężarkach. Na pewno będzie troszeczkę bardziej to widoczne. Całkiem ładnie to wygląda, powiem Wam szczerze. No przede wszystkim działają, więc tutaj i w kierownicy, i z tyłu mamy też kierunkowskazy, co prawda LEDowe, no ale też ładnie, wolno mrygają, tak jak mrygać powinny, więc tutaj pod tym względem bez żadnych zastrzeżeń. No mamy troszeczkę szerszą kierownicę, więc ta pozycja względem fabrycznego jest taka jeszcze bardziej wyprostowana, jeszcze bardziej taka barczysta. Ale no myślę, że to akurat na plus. Mamy tutaj dołożone gniazdo zapalniczki, ale po bożemu jest zamontowane pod akumulatorem z bezpiecznikiem, więc fajnie. Oprócz tego akcesoryjny układ wydechowy, no oczywiście tego nie można pominąć. Bardzo fajny układ wydechowy Lovinsa. Dużo zupełnie inna praca względem serii. Teraz mamy wersję jakby z tym DB Killerem, czyli z tą wkładką wygłuszającą, więc ten dźwięk jest jakby no już troszeczkę lepszy niż w serii oczywiście, no ale jeszcze nie jest to jego pełna taka możliwość. Wyciągając tą wkładkę już się zrobi taki naprawdę prawdziwy no potworek. No ale jest akcesoryjny, fajnie, że z tą wkładką mamy normalnie homologację, legalnie sobie śmigamy. No i to byłoby spoko. No tutaj ktoś ewidentnie jeszcze dołożył sobie troszeczkę takiej użytkowości w motocyklu, no bo sam naked no to się kojarzy z takim prostym motocyklem. No mamy jeszcze do tego kufer. Jeżeli się komuś to nie będzie podobało, spoko, kufer fajna jest opcja, że jest wypinany, czy możemy sobie go nie wozić, git. No ale jak faktycznie chcesz sobie zabrać, nie wiem, odebrać dziewczynę czy żonę z pracy, możesz sobie zapakować kask do kuferka i jedziesz, odbierasz, jedziesz sobie na zakupy, jedziesz prostą sprawę na mieście załatwić, ten kufer jest. Jak nie chcesz go wozić, wypinasz, platformę tylko zostaje, ale platforma jeszcze wygląda całkiem estetycznie, więc ten kufer na pokładzie myślę, że nie jest takim wielkim złem. No i to od strony takiej stricte historycznej motocykla.
Druga rzecz, myślę, że jest mega ważna i to też był główny powód, dla którego my ten motocykl kupiliśmy, to jest jego przebieg. Bo zobaczcie, mamy tutaj 38 600 km od nowości. No to jest jak na Bandita uważam, że śmieszny przebieg, praktycznie żaden. Sam nie mogłem w to wierzyć, że taki przebieg początkowo w tym motocyklu taki będzie. No ale zobaczcie, mamy normalnie wyciągi z ostatnich badań technicznych, które potwierdzają to. Zobaczcie, w 2020 roku motocykl miał 27 600, w 2022 roku miał 34 000, więc normalnie to jest na papierze, że ten motocykl takie przebiegi miał. No co zresztą widać, on naprawdę jest ładnie zachowany. Ale oprócz tego, to jest motocykl, który moim zdaniem jest bez wkładu finansowego na teraz, co też jest moim zdaniem istotne, to tak jak Wam wspomniałem, jest sezon, chcecie kupić motocykl, żeby nim jeździć, a nie żeby od razu czekać w kolejce na serwis, no bo wiadomo jak to jest, jak się kupi, no to chce się od razu zrobić tak, żeby po prostu nim jeździć, a nie żeby nie przelatywał ten sezon. No i mamy do tego takie podejście, że jak widzimy, że coś jest w motocyklu do zrobienia, to to po prostu robimy. No i tutaj raz, że motocykl już przyjechał fajnie przygotowany, bo mamy tutaj praktycznie nowy komplet opon, Metzelerki. Zobaczcie, i z przodu super bieżnik, naprawdę 2023 rok oponu, ale uważam, że ona była dopiero co wymieniana, więc i z przodu, i z tyłu mamy Metzelerki naprawdę z super bieżnikiem, więc zdecydowanie chętna daleko do jej wymiany. Mamy nowisieńki napęd, zobaczcie, dwie nowe zębatki z napędem, uważam, że też no, żywotność jeszcze zdecydowanie daleko przed Wami. Zobaczcie, tarcza z tyłu z klockami spoko. Nie wiem, czy to będzie widać, ale klocki są spoko. Klocki z przodu z tarczami są spoko. Co my zrobiliśmy, no to wymieniliśmy nowisieńki akumulator Motobata, tam za ponad 3 paki, więc taki naprawdę solidny akumulator do tej pojemności powinien się znaleźć, więc taki też się znalazł. Macie nowisieńki akumulator, nowy olej w silniku z zalanym Motulem i 4 nowe świece. No i tak naprawdę na ten serwis będziecie mieli wpis w książce serwisowej, że przy tym przebiegu taki serwis olejowy był wykonany i ta wymiana świec z akumulatorem. No i to sprawia, że motocykl jest gotowy. No moim zdaniem wsiadać i jechać. Tak naprawdę no jedyne co trzeba zrobić, to go zarejestrować. My dla Was przygotowujemy taką kompletną dokumentację do rejestracji. Koszt rejestracji to jest 120 zł plus ubezpieczenie. Więc tak naprawdę wielkich kosztów tu nie ma. My wystawiamy na motocykl fakturę VAT marży, więc jesteście zwolnieni z opłaty skarbowej, więc to też koszty rejestracji są tak naprawdę niewielkie. No i co, jak przyjdziecie do nas na miejsce, bo ja was oczywiście gorąco zapraszam do Żyrardowa. Przyjdziecie, pogadamy sobie o motocyklach, będziecie chcieli, to się napijemy kawki. Ja was oprowadzę to po salonie, czy koledzy na miejscu. Poprzymierzacie się do tego, będziecie mogli porównać ten motocykl z innymi. Mamy też Bandity w wersji takiej bardziej owianej, więc jest tutaj naprawdę jakieś tam pole do popisu, żeby sobie coś powybierać i pozglądać. Jak wam się jakiś motocykl spodoba, czy ten, czy inny, to będziecie mogli nawet go zabrać na przejażdżkę, więc nie bronimy, wręcz przeciwnie, zachęcamy. No i co, jeżeli motocykl Wam się spodoba, świetnie, będziemy mogli to finalizować. Jak przyjdziecie busem czy przyczepką, no to pomożemy Wam oczywiście to zapakować na auto, więc o to się nie martwcie. Weźcie tylko parę pasów transportowych. Mamy najazdy na miejscu, więc luks, nawet możesz przyjechać sam i też sobie poradzimy. Ale jeżeli nie masz takiej możliwości, zadzwoń, zapytaj o koszt dowozu. Dowozimy motocykle po całej Polsce. Tutaj lokalnie w promieniu tam do 100 km wozimy to w gratisie. Powyżej 100 też jest to do zrobienia, tylko wtedy po prostu za dodatkową opłatą. Możesz sobie nawet, <clears throat> przepraszam, zamówić oględziny tego motocykla pod swoim domem.
Wiemy, że mamy fajne motocykle, więc się zupełnie takiej opcji nie wstydzimy. Wystarczy do nas zadzwonisz, zapytasz się, ile kosztuje, nie wiem, dowóz tego motocykla przykładowo do Krakowa. Ja Ci ten transport wyceniam, płacisz z góry za sam transport, przyjeżdżamy do Ciebie pod dom, oglądasz sobie maszynę, jak Ci się podoba, dopiero wtedy za nią płacisz. Jeżeli Ci się coś nie spodoba, nie weźmiesz motocykla, też nic się tak naprawdę nie stało, no oprócz tego, że straciłeś koszt naszego dowozu, to jest jasne, ale jednak no nie straciłeś czasu i tak dalej na to, żeby go poświęcać na jeżdżenie po Polsce. No ale uważam, że jak ktoś ma rozsądne podejście, no i słucha uważnie, no to uważam, że tutaj naprawdę zawodu żadnego nie będzie. No co, no naprawdę fajny motocykl. Powiem Wam szczerze, w tym budżecie ciężko coś lepszego. Raz, że żywotna jednostka, motocykl przygotowany w serii, jeżeli chodzi o lakier, więc ja oceniam go jako bezwypadkowy. A jeżeli chodzi o same właściwości jazdy, no to super pod względem samego silnika, że pancerny, ale też tego napędu, w sensie tego przełożenia na napęd, że on w ogóle nie stęka, nie jęka, tylko ładnie, płynnie oddaje to moc. No olejak, więc tutaj, tak jak wspomniałem, bezdotykowa jednostka. No i układ hamowania też myślę, że na wysokim poziomie, dwie pływające tarcze. Zobaczcie, jakim wielkim zacisku to Kiko na trzech tłoczkach, więc robi to fenomenalną robotę, nawet jeżeli chodzi o hamowanie. Chyba nie ma co dłużej przedłużać. Przekręcam kluczyk, czerwony guzik w dół, klikam sobie sprzęgło, pyk, zapłon, cztery cylindry w rzędzie. To jest motocykl, który zawsze będzie dawał najwięcej emocji z jazdy. No ten dźwięk. Ach, to jeszcze na gaźniku uważam, że zawsze najlepiej brzmi. No to aż się kusi, żeby tą wkładkę wyjąć. No ale dla tych, którzy nie lubią się rzucać w oczy, są grzecznie, przyjemnie, no to z tym wydechem też myślę, że da się fajnie pobawić. Zapraszam Was serdecznie. Jeszcze Wam pokażę tą lampkę i kierunkowskazy, bo też uważam, że to jest spoko opcja. Lampy asymetryczne, światło do jazdy dziennej po jednej, jako długie po drugiej stronie kierunki. Fajny sprzęt, słuchajcie, zapraszam Was serdecznie. Pamiętajcie, żeby wbijać nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Możecie sobie nas tam znaleźć, obczaić, dowiedzieć się o nas troszeczkę więcej. No i subskrybuj ten kanał, jeżeli szukasz motocykla, ale wiesz, że to jeszcze nie jest ta sztuka. Kto wie, może znajdziemy też coś dla Ciebie. Ja tymczasem odmeldowuję, widzimy się koniecznie na miejscu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Siemanko, hej!